Cześć, nazywam się Stanislav Borodiienko i dzisiaj chciałbym Ci opowiedzieć o temacie, czemu nie wykonujesz wszystko w terminie. Ale przed tym, jak zacznę, mam dla Ciebie konsultację, efektywna organizacja czasu pracy i także bonus wideo zarządzanie czasem, jak mieć więcej czasu na pieniądze, także checklist, auta, wille, wyspy, cel życiowy. Odebrać możesz to wszystko w opisie pod tym filmikiem. A teraz wracam do tematu, czemu nie wykonujesz wszystko w terminie. Dlatego, że no po prostu nie wiesz, dlaczego wykonywać wszystko w terminie. No jak najczęściej wykonujesz wszystko w ostatni swój dzień przed zakończeniem po prostu twojego terminu. Nie wykonujesz także wszystko w terminie, dlatego że no, można powiedzieć, że jesteś leniwy i nie możesz sobie zaplanować, kiedy, co i jak wykonywać związane z tym no po prostu zadaniem. Nie możesz zaplanować sobie na przykład na kartce papieru zadanie przez cały tydzień, kiedy co wykonywać. Na przykład wszystkie twoje zadania pokroić na mniejsze kawałki i wypisać te wszystkie kawałki na liście i wyznaczyć czas potrzebny na wykonanie twojego, no po prostu wykonania tego pokrojonego zadania. Jeżeli ten filmik był korzystny dla Ciebie, postaw polubienie, zasubskrybuj kanał, także znajdziesz dwa dodatkowe filmiki, folder z odtwarzaniem z tymi filmikami i kółko, po kliknięciu którego zasubskrybujesz mój kanał.